Ewa Wyszyńska. Fragment opowiadania Infantylna zabawa z książki Historie pisane emocjami. Objął drzewo, którego się trzymał. Wtulił spoconą twarzyczkę w ostrą korę i głośno sapał. Może ze zmęczenia, a może ze strachu i bezsilności. Był przecież jedynie małym, rannym dzieckiem bez szans na ratunek. Nagle gdzieś na skraju lasu ujrzał ruch. Krzaki zadrżały rytmicznie i szumiały dziesiątkami liści. Patrzył dokładnie w tamto miejsce, z którego dobiegały przerażające dźwięki. Wstrzymał oddech i czekał, aż coś się wydarzy. Przez moment nic nie widział wśród gałązek, lecz po chwili w krzakach dojrzał czarną postać schyloną w pół i poruszającą rękami na boki. Ten gest przypominał ptaka, który szykuje się do lotu po drzemce, ale to z pewnością nie mógł być ptak. Cień był duży, dużo większy niż jakikolwiek zwierz, którego chłopak widział w swoim krótkim jeszcze życiu. Kiedy się przyjrzał, postać przypominała człowieka, ale nie poruszała się jak ludzie. Szybko wymachiwała rękoma w górę i w dół, przy czym twarz miała zwróconą w stronę ziemi, a klatką piersiową dotykała do kolan. Tomek zadrżał i wziął w końcu głęboki oddech. Jeszcze moment, a pewnie by zemdlał z braku powietrza. Nie mógł się ruszyć, ale już nie z powodu rannej nogi, lecz ze strachu tak potwornie paraliżującego. Nie był w stanie nawet krzyczeć ani płakać. Stał, nadal obejmując kurczowo pień drzewa i wlepiał wzrok w dziwnego stwora. Potwór zdawał się nie zauważać dziecka. Zajęty był dziwnym rytuałem, który odprawiał w tej pogiętej pozycji. Zaczął tylko syczeć i mruczyć coś pod nosem, ale dźwięki, które wydawał, nie przypominały żadnych słów. Nie ma się czego bać. Potwory nie istnieją, wyszeptał słowa swojego ojca. W tym momencie postać wyprostowała się i spojrzała dokładnie w jego kierunku. Chłopaka ogarnęła nagle adrenalina i zerwał się do biegu. Nie przeszkadzała mu nawet już chora stopa. Pędził przed siebie tak szybko, na ile tylko pozwoliły jego dziecięce mięśnie. Czytał Czarek Papaj.